Witajcie moi drodzy. Dziś temat kąty i wysokości w trójkątach. Yy, Zaczniemy od kątów. Mamy nowe pojęcie, moi drodzy. Narysuję sobie najpierw trójkąt. Specjalnie robię takie proste, które się przecinają. Yy, I zaraz zobaczycie dlaczego. Mamy kąt. Mamy tutaj wierzchołki A, B oraz C. I mam kąty wewnątrz tego trójkąta. I dobrze wiecie, że są to kąty wewnętrzne. Ale istnieją też kąty zewnętrzne. I o które kąty chodzi? Zobaczcie. Kąty zewnętrzne to kąty przyległe do kątów wewnętrznych. Czyli to są dwa kąty zewnętrzne, są przyległe do tego kąta. Kolejne kąty zewnętrzne przy wierzchołku C są tutaj oraz kąty zewnętrzne przy wierzchołku A mam tutaj. Jeszcze raz, kąty zewnętrzne są przy wierzchołkach i to są kąty przyległe do kątów wewnętrznych. Ważna rzecz. Zrobimy teraz zadanie, aby to poćwiczyć i obliczyć. Pierwsze na osiemdziesiątej czwartej. Oblicz miarę kątów zewnętrznych trójkąta. To mam pierwszy trójkąt. Jest to trójkąt równoramienny. Ja specjalnie sobie przedłużam po to, żeby Wam dokładnie pokazać, w którym miejscu one są. Kąty zewnętrzne. To jeszcze dopiszę. I ja mam tutaj pięćdziesiąt. I tutaj jest alfa. No zobaczcie, kąty przyległe. Mam tutaj. Razem one tworzą sto osiemdziesiąt stopni, zatem odejmuję pięćdziesiąt, otrzymuję sto trzydzieści. Tutaj i tutaj, bo ponieważ te kąty do siebie są wierzchołkowe. A skoro tutaj mam również pięćdziesiąt, więc mam dokładnie taką samą sytuację. Tutaj też mam sto trzydzieści. Tu mam kąt alfa, ale skoro znam dwie pięćdziesiątki, to jestem bez problemu w stanie policzyć, ile ten alfa ma. Tu mam razem sto, od stu osiemdziesięciu odejmuję sto, dostaję osiemdziesiąt. Tu mam osiemdziesiąt stopni. Zatem kąt przyległy tutaj to jest sto, sto osiemdziesiąt odjąć osiemdziesiąt, czyli ma sto. I tutaj również jest sto stopni. Kolejny trójkąt. Hmm.
Tu mamy sto dziesięć, tu jest beta, a tutaj jest dwadzieścia. Znów sobie przedłużę, żebyście widzieli, w którym miejscu są te kąty. I skoro mam tutaj sto, to kąt przyległy do niego ma siedemdziesiąt. I tu również. Skoro mam dwadzieścia, to tutaj mam kąt przyległy sto sześćdziesiąt. I tu również. I sto dziesięć dodać dwadzieścia to sto trzydzieści i mój kąt beta ma yy, pięćdziesiąt stopni. To skoro tu mam pięćdziesiąt, to kąty zewnętrzne to sto osiemdziesiąt odjąć pięćdziesiąt, sto trzydzieści. Oba. I trzeci trójkąt. I tu mam gamma. Wiem, że to jest kąt prosty, zatem bez problemu policzę kąt gamma. dziewięćdziesiąt i dwadzieścia pięć, sto piętnaście i odejmuję sześćdziesiąt pięć stopni. Zatem kąty przyległe. sto osiemdziesiąt odjąć dwadzieścia pięć to sto pięćdziesiąt pięć z jednej i z drugiej strony. dziewięćdziesiąt, no to tutaj wszystkie są dziewięćdziesiąt oczywiście. I do sześćdziesięciu pięciu to jest sto piętnaście i mamy kąty. Słuchajcie, ważna rzecz. Zobaczcie. Za chwilę udowodnimy sobie pewną własność, ale chciałabym ją na, na tym naszym rysunku pokazać. Mam kąt zewnętrzny sto pięćdziesiąt pięć. I zobaczcie, ten kąt jest przyległy do dwadzieścia pięć. Nie interesuje nas dwadzieścia pięć, interesują nas teraz dwa kąty wewnątrz trójkąta, te pozostałe. Ile w sumie mają? dziewięćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć. W sumie to jest sto pięćdziesiąt pięć. Patrzmy dalej. Patrzę na ten sześćdziesiąt pięć. Kąt przyległy do niego, czyli zewnętrzne te kąty po sto piętnaście mają. No to należy teraz zobaczyć, ile w sumie mają te dwa kąty. No sto piętnaście.
I ostatniej, czyli tu mam dziewięćdziesiąt. Jego kąty przyległe, czyli zewnętrzne tutaj mają po sześćdziesiąt, a te kąty razem dają nam dziewięćdziesiąt. Co to oznacza? Oznacza to, że w każdym trójkącie miara kąta zewnętrznego jest równa sumie miar kątów wewnętrznych tych, które nie przylegają do tego kąta. Zapiszemy to sobie i udowodnimy, używając literek greckich. Ważna rzecz. Piszemy w każdym trójkącie miara kąta zewnętrznego jest równa sumie miar kątów tego, sumie miar kątów wewnętrznych nieprzyległych do tego kąta. I teraz jak to wygląda na rysunku? Zobaczcie, narysujemy sobie trójkąt. Nazwiemy literkami alfa, beta, gamma i niech będzie tutaj może ten x, będzie nam łatwiej. Wierzchołki A, B, C. I mamy uzasadnić, że ten kąt zewnętrzny jest równy sumie kątów alfa i beta. Przed chwilą na przykładach, które wcześniej robiliśmy, Wam pokazałam, ale teraz uzasadnimy, bo niestety już na, no w siódmej klasie i już do egzaminu będą często się pojawiały zadania, w których trzeba coś uzasadnić, udowodnić, wykazać. No więc musimy się za to wziąć. Zacznijmy od tego, że kąt X i gamma razem tworzą kąt półpełny, czyli sto osiemdziesiąt stopni. To wiemy. Suma kątów w trójkącie również jest sto osiemdziesiąt stopni. No to dodajemy.
Tu były kąty przyległe. Suma kątów w trójkącie. I teraz, no to skoro to jest równe sto osiemdziesiąt i to, to znaczy, że te dwie rzeczy są sobie równe. Czyli x plus gamma równa się x plus alfa plus beta. Teraz zobaczcie, mam po obu stronach x. To jeśli go zabiorę, to po obu stronach dalej będę miała równo, tak jakbym miała wagę. Jeżeli od obu stron zabiorę tyle samo, to ciągle mam równo. Czyli gamma równa się alfa plus beta. A to mieliśmy pokazać, że ten kąt zewnętrzny jest równy kątom wewnętrznym, nieprzyległym do tego kąta. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Czasem się będzie przydawała, więc ta własność warto ją pamiętać. No to obliczmy teraz sobie kąty w zadaniu drugim. No. Pamiętajcie, że czasem na różne sposoby można obliczać kąty. Kąt prosty i alfa. Zobaczcie. E, nasze zadanie jest policzyć alfa. Mogłabym sobie wyliczyć, bo mam tu dziewięćdziesiąt. Mogę wyliczyć sobie przyległe tutaj do stu dwudziestu i to jest sześćdziesiąt. Suma kątów sześćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt to jest sto pięćdziesiąt. I od stu osiemdziesięciu odjąć to sto pięćdziesiąt to jest trzydzieści. Zatem tu mam trzydzieści, ponieważ to jest suma kątów w trójkącie. Ale zobaczcie, jak mam sześćdziesiąt i sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt, to jest sto pięćdziesiąt, czyli kąt zewnętrzny przy alfa ma sto pięćdziesiąt. Zatem alfa musi mieć trzydzieści, ponieważ razem te kąty tworzą kąt półpełny i razem dają nam sto osiemdziesiąt stopni. Czyli możemy sobie to liczyć na piechotkę i używać kątów przyległych i wierzchołkowych, ale również możemy korzystać z tej własności kątów zewnętrznych, które właśnie poznaliście. Kolejny rysunek, trójkąt równoramienny, alfa oraz sto stopni. Również to jest kąt zewnętrzny. Jak ta własność mówiła, że kąt zewnętrzny jest równy sumie kątów, które do niego nie przylegają, czyli dwa alfa to jest sto stopni, zatem jeden alfa pięćdziesiąt. Sprawdźmy.
Przecież mogę policzyć to używając kątów przyległych. Suma kątów yy, przyległych wynosi sto osiemdziesiąt, więc tu mam kąt osiemdziesiąt stopni. Jest to trójkąt równoramienny, zatem odejmuję osiemdziesiąt stopni i mam sto. Czyli te dwa kąty razem dają sto stopni. Gdy podzielę przez dwa, mam pięćdziesiąt. Otrzymałam to samo. Super. I trzeci przykład tutaj. Mamy trójkąt. No coś w tym stylu. pięćdziesiąt, alfa i sto. Dobrze. I znów mogę korzystać z, we-, z zewnętrznych kątów, wewnętrznych, jak tylko chcę. Ważne, żeby wyliczyć. My znamy już różne metody, więc proszę je stosować. Gdy mam tutaj sto stopni, to tu jest osiemdziesiąt, bo to jest kąt przyległy. Zatem te dwa kąty w środku, osiemdziesiąt i pięćdziesiąt, sto trzydzieści. Od stu osiemdziesięciu odejmuję sto trzydzieści i otrzymuję pięćdziesiąt. Czyli tu jest również pięćdziesiąt. A przyległy do pięćdziesięciu to sto trzydzieści. Ale przecież mogłam to wyliczyć po prostu biorąc tylko te dwa kąty i one razem dają mi sto trzydzieści, czyli alfa ma sto trzydzieści. Ok. Teraz chciałabym, moi drodzy, powiedzieć coś o wysokościach. Były już wysokości wiele razy. E, przypomnijmy sobie te, te informacje o wysokościach w trójkątach. E, na początek chociażby to rysowanie, resztę możemy sobie zawsze e, jeszcze przypomnieć. E, zacznijmy od e, trójkąta ostrokątnego. Trójkąt ostrokątny. Ja będę rysować rysunek od ręki. Wy bardzo proszę rysujcie używając przyborów. Mam kąt, kąty ostre i moje zadanie jest narysować wysokości. W każdym trójkącie wysokości mamy trzy. Z każdego wierzchołka pod kątem prostym rysujemy wysokości oraz trzecia wysokość z tego wierzchołka. Czyli gdy mamy trójkąt ostrokątny, ważna informacja, wszystkie wysokości są wewnątrz trójkąta. To jest trójkąt ostrokątny, wysokości wewnątrz trójkąta.
Trójkąt prostokątny. Pamiętajmy, trójkąt prostokątny, dwa kąty proste, y, jeden kąt prosty, y, mamy dwa odcinki, które są do siebie prostopadłe, przyprostokątne się nazywają. No to teraz rysujemy wysokości. Wysokość z tego wierzchołka jest najprościej do zaznaczenia, ale co się dzieje z kolejnymi? Tutaj chciałabym z tego wierzchołka narysować wysokość. Wysokość z tego wierzchołka ma być prostopadła do boku, który naprzeciwko niej leży. Więc tą wysokością jest bok. Tutaj jest kąt prosty. A drugą wysokością z tego wierzchołka jest ten bok. Przyprostokątne są wysokościami. I tutaj jest ważna informacja. Dwie wysokości są bokami. Przyprostokątnymi dokładnie. No i trzeci trójkąt, no sprawiający zazwyczaj najwięcej problemów. Jest to trójkąt oczywiście rozwartokątny. Trójkąt rozwartokątny. Pierwsza wysokość łatwa z kąta, kąta rozwartego pod kątem prostym jest. No ale teraz pozostałe wysokości musimy narysować w ten sposób, by wysokość z tego wierzchołka była prostopadła do tego boku. W jaki sposób? Przedłużamy ten bok. Jest jedna wysokość i żeby teraz z tego wierzchołka narysować, przedłużamy ten bok i rysujemy wysokość. Ważna informacja, w trójkącie rozwartokątnym dwie wysokości leżą poza trójkątem. To są ważne informacje. Musicie umieć narysować te wysokości, zaznaczyć je i musicie wiedzieć, że w trójkątach, mm, w niektórych trójkątach ostrokątnych są wewnątrz, a w innych są na zewnątrz lub to są boki. I dla Was dzisiaj chciałabym, żebyście sobie poćwiczyli obliczanie kątów, czyli ćwiczenie numer jeden, dwa. Mm. Strona trzydzieści pięć oraz ćwiczenie piąte, strona trzydziesta szósta, narysowanie wysokości. Dziękuję.